Ale piękne tu miejsce. O, jakie słoneczko. Podobałoby się Paulince. W końcu by się podobało. W końcu byłoby fajnie. I łódeczki, i słoneczko, zachód słońca. W końcu bym mógł się z nią umówić na randkę, a nie ciągle przedszkole, przedszkole, przedszkole. I tata mi ciągle przeszkadza. W końcu bym się z nią umówił na randkę. W końcu. A ciągle mi coś przeszkadza. A ty tam nie kichaj, nie kichaj mi tam. No, no, no. Fajne, co nie, wuju?
Bardzo ładnie, ładny widok.
No, widzisz, ty też wiesz, co dobre, a nie? Tata jak zwykle się zgubił i wujo ten, wujo Konrad, wujo ten, Rafał też się zgubił, a wujo Alan nie wiem, gdzie jest. On chyba pojechał gdzieś. Nie wiem, z jakąś ciocią pojechał znowu. Nie wiem. A wy, widzowie, jak uważacie? Zachód słońca jest piękny, co nie? Co jeszcze mogę wam powiedzieć? Dawno mnie nie było oczywiście. Buziaczki dla was. Dobra, idziemy zagadać, chodźcie, chodźcie. A nie, czekaj, miałem być normalne. No i ten. I co jeszcze mogę powiedzieć? Dawno mi nie było. Jak to się mówi? Przedszkole mi przeszkadza. A w przyszłości będzie mi szkoła przeszkadzała. No. No, ocencie, widzowie, czy mam zabrać tu Paulinę, czy nie? Chyba tak, zabiorę. W tajemnicy przed tatusiem. Tata mi zabrania całować się z nią. W przedszkolu też mi gadają. Ciężkie te życie. Mam tylko 5,5 lat. No. Dobra, widzowie. Zaraz zadzwonię. Czy która to godzina? A nie, czekaj, ja tu mam czokolad. No. Nie no. Muszę tatusia poszukać. Muszę poszukać tatusia. Dobra, siedzę, sam się zgubił, sam się znajdzie.
Jasiu, a może kręci gdzieś tam po plaży i szuka jakiejś mamy nowej?
A może, a może? Z niego to dobry agent jest. Szuka mi mamusi i mamusi mi szuka cały czas.
Choć ma jedną na ukłon, ma jedną. Nie będę mówił, bo to jest rzecz prywatna. Ale na literkę K. Tylko to mogę powiedzieć. Dobra, widzowie. Przekonaliście mnie. Idę go szukać, idę go szukać, idę. A i pamiętajcie, tylko myślcie, to nie jest podróba, to nie jest podróba, ale maszczetet. Dobra, dobra widzowie, napiszcie mi w komentarzu, że mam tu zabrać Paulinę i ten, i miłego dnia. I ten.
Kto wytrwał do tego miejsca, niech napisze ładny zachód.
No, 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 wujo wie co dobre, no, dobra. A wy tam machacie tą flagą. Co, to mecz jest Tomilu? Czy Legii Warszawa? Żeby potem nie było, żeby potem nie było, że jestem przeciw Polsce. To tylko żarcik był. Dobra widzowie, już się chyba 3 razy z wami żegnałem. Taki ze mnie łobuz rośnie. I ten. Napiszcie mi w komentarzu ładny zachód. Czy mam zabrać tą Paulinkę? Idę tatusia. Idę go szukać. Idę go szukać, idę. Idę go szukać. Tata! A nie, to było tak. Stanowski! Gdzie jesteś? A weź to zakończ, to zakończ, zakończ to już, bo to już wstyd jest pokazywać taki zachód. Weź to zakończ, zakończ.
Dobra. Zrobiłem swoją robotę. Może mi zapłacą. O, widzę, że już Jasiu idzie. To pewnie nagrywał film. Jak na życie. To ja zakończę może lepiej. Bo ten jak się nagada, to nagada. Czasami ma okres, że gada i gada i gada i nie może skończyć. To strzelcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję na dole, komentarze, czy wam się ten film podobał, czy nie. Do zobaczenia, do następnego filmu. Pa, pa.